Nawet jedna lampka do kolacji, nawet jedno piwo do posiłku może się okazać kancerogenne. To wyszło z tych badań.
Kancerogenne, jeszcze jednego, jednego określenia użyłeś, neurotoksyczne,
Neurotoksyczne. Nie, w tych badaniach głównie się skoncentrowano nie na neurotoksyczności, w tych badaniach się skoncentrowano na kancerogenności, czyli rakotwórczości. Okazało się, że etanol po prostu może zduplikować uszkodzenia D N A, o których nie mamy pojęcia, bo my wszyscy mamy gdzieś tam, yy, mamy nieuświadamiane mutacje genetyczne w naszym organizmie. My nie wiemy, co w nas tak naprawdę drzemie. W takich momentach ja za każdym razem sobie uświadamiam naprawdę sens niepalenia marihuany, <laughs> dlatego że palenie marihuany przez wielu w ogóle bagatelizowane, no niestety powoduje to, że tetrahydrokanabinol troszkę utrudnia zachowanie ciągu przyczynowo-skutkowego i są tak zwane dygresje i łapie się tak zwane, wiesz, wątki poboczne i bardzo ciężko jest później przy, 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 przy osobach jarających wrócić do, wrócić do meritum, jak się na przykład jakiś, jakiś wątek poboczny złapie. No to oczywiście wynika również z uszkadzania mieliny. I teraz mieliny, czyli osłonki takiej mielinowej na połączeniach międzyneuronowych w naszym mózgu, która jest odpowiedzialna za sprawność działania mózgu. Ale żeby nie wchodzić też w neurobiologię, ale ona się za chwilę pojawi już no, w pełnej krasie, to, um, to picie um, co jakiś czas.
jeśli chodzi o badania.
Bardzo często, ale nie, panie Robercie, słyszę w gabinecie, luzik, nie, no ja to piję, owszem, piję, no jestem abstynentem, ale to tak naprawdę bardzo rzadko, raz w tygodniu. Mhm. No to bierzemy lupę. Bierzemy lupę i zerknijmy na te raz w tygodniu. Czy to jest rzadko, czy to jest często? dwa tysiące osiemnasty rok, we wrześniu bodajże, The Guardian opublikował za The Lancet. The Lancet to jest najbardziej prestiżowe na świecie pismo publikujące wszystkie badania naukowe. Nie ma tak naprawdę badań, y, nie ma Nagrody Nobla, jeżeli badania nie byłyby przywołane przez The Lancet. Pismo się ukazuje w Wielkiej Brytanii od tysiąc osiemset dwudziestego trzeciego roku. To jest Biblia dla mojej branży. Dla każdego lekarza powinna być to Biblia. Powinna być, ale w kontekście tego, co mówiliśmy wcześniej, okazuje się, że nie jest. I tam są publikowane takie właśnie badania. I w tym dwa tysiące osiemnastym roku skończyło się po dwóch latach analiz opracowywanie najdłużej trwających na świecie badań poświęconych alkoholowi, sfinansowanych przez Melindę i Billa Gatesów, trwające dwadzieścia sześć lat. Jeżeli jesteś zainteresowany, to oczywiście również służę ci uprzejmie, ja ci to wyślę. Ja te badania co jakiś czas zamieszczam na swojej ścianie, na swoim wallu, tym facebookowym, jak mnie ktoś o to poprosi.
The Lancet, badania dotyczące alkoholu od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku do tysiąc, do, do dwa tysiące szesnastego roku trwały te badania. Później dwa lata opracowań, czyli mamy dwadzieścia sześć lat trwające badania. Ja się dowiedziałem o tych badaniach pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku, zupełnie przypadkiem. Zrobiłem sobie prasówkę tuż po Sylwestrze, a, a że nie piję, więc jasna głowa i porannym bieganiu, patrząc na zombiaków wracających z sylwestrowych, wiesz, baletów półprzytomnych, irytując de facto tych ludzi, biegając sobie z podniesioną głową. No oczywiście nie robię to, tego tendencyjnie, no bo nie jestem świrem aż takim, żeby takie rzeczy robić. I so,
Irytując albo inspirując. Tak tylko dorzucę.
e, wiesz co, jak się jest w stanie otumanienia, to ciężko jest kogokolwiek <laughs> czymś zainspirować, bo człowiek otumaniony jest odcięty od samego siebie. Człowiek będący pod wpływem jakiejkolwiek substancji psychoaktywnej albo afektu, to nie musi być chemia zewnętrznie podana, to mogą być również stany orgastyczne, rozumiesz? To jest na przykład kwestia, nie wiem, irytacji.
Ja byłem pod wpływem przeróżnych środków i spokojnie byłbym zainspirowany osobą biegającą rano. Nie miałbym żadnego problemu z pomyśleniem, co ja tutaj robię, jak idę jak zombie, a ten gościu sobie tutaj biegnie. Super.
Kto to jest? Kto to jest, tak. No w każdym razie zmierzam do tego, że mm, wtedy, wtedy właśnie zacząłem szperać i trafiłem na te wyniki badań i mówię do żony, słuchaj, yy, rewelacja.
The Lancet dwa tysiące...
Znika problem alkoholizmu na świecie.
Powoli.
Zniknie gwałtownie, natychmiast. Jest ostre cięcie. Okazało się, że alkohol w każdej ilości, nawet jedna lampka do kolacji, nawet jedno piwo do posiłku, może się okazać kancerogenne. To wyszło z tych badań.
Kancerogeny, jeszcze jednego, jednego określenia użyłeś. Neurotoksyczny.
Neurotoksyczne. Nie, w tych badaniach głównie się skoncentrowano nie na neurotoksyczności, w tych badaniach się skoncentrowano na kancerogenności, czyli rakotwórczości. Okazało się, że etanol po prostu może zduplikować uszkodzenia D N A, o których nie mamy pojęcia, bo my wszyscy mamy gdzieś tam, yy, mamy nieuświadamiane mutacje genetyczne w naszym organizmie. My nie wiemy, co w nas tak naprawdę drzemie. Bo to jest trochę jak z tymi horrorami, o których zacząłem mówić, że się nimi trochę zacząłem interesować, tymi silnymi bodźcami. I to przecież w horrorach masz taką sekwencję, że w tych różnych scenariuszach jest taka, taka, taki motyw, że jest przeważnie jakiś stary dom, jest stary dom w tych horrorach, gdzie gospodarze, którzy tam się wprowadzają, przeważnie z gromadą dzieci,
Jest jakaś zjawa tam. Przy...
jeszcze nie, dowiadują się od kogoś tam, że tam na górze na strychu są takie drzwi zabite deskami. Więc tam lepiej nie zaglądajcie. Tam nie wchodźcie. Aha, a co tam jest? Lepiej się nie interesujcie. No cóż więcej trzeba człowiekowi, Żeby chcieć wejść tam, gdzie nie wolno wejść, bo jest to niebezpieczne. Mija ileś tam kilkadziesiąt lat, bo te horrory ja zgłębiałem w latach dziewięćdziesiątych. Mamy historię sprzed dosłownie kilku dni, kiedy paru miliarderów się pakuje do jakiejś dziwnej rury, rozumiesz, i w cztery tysiące metrów wchodzi, chce, chce, wiesz, wrak statku oglądać jakimś małym okienkiem za jakieś absurdalne pieniądze. No, taka jest natura człowieka, że pcha go tam, gdzie niekoniecznie powinien się znajdować. No ale jak ma się pieniądze, to człowiek traci pokorę. Traci również dystans do przyrody.
To jest jedna z perspektyw, jaką można przyjąć na to. Druga, ciekawość.
No, tylko że ciekawość nie jest aż tak y, otumaniająca jak instynkt samozachowawczy. Dlatego, że każdy z nas ma instynkt samozachowawczy i ciekawość bardzo często jest na tym drugim miejscu, że jeżeli mamy instynkt sprawnie działający, a nie działa ci instynkt y, samozachowawczy sprawnie, te ustawienia fabryczne, one, one nie działają sprawnie, jeżeli jesteś pod wpływem narkotyków legalnych, nielegalnych, etanolu i tak dalej, i tak dalej. I wracamy do tych wyników badań. Ja mówię, że nie wiesz co, no przecież to już po tym wszystkim, co się teraz okazało, no to trudno sobie wyobrazić, że ludzie będą chcieli pić dobrowolnie substancję rakotwórczą. Yy, ups. Ups.
A co z, a co z opakowaniami, na których jest dosłownie narysowane, co ci się może wydarzyć od palenia papierosów i ludzie i tak palą i jakby...
<laughs> No, to pokazuje stan kondycji naszego społeczeństwa.
To jest niesamowite, że ludzie kupują i tam jest naprawdę dosłownie zdjęcie jakichś najbardziej hardkorowych przypadków tego, co się może stać po papierosach i ludzie to i tak kupują. To jest...
Kupują, prze, jakby przepakowują te papierosy.
To i tak były jakieś takie case'y na, na papierosy, żeby tego nie widzieć.
No. Znaczy, ale widzisz, bo to jest nadal ten relatywizm, to jest nadal ta taka formuła wyparcia. My wypieramy fakty, dlatego mnie mówi się o tym, że to są moje poglądy. Nie, to nie są moje poglądy. Ja operuję faktami, naukowymi faktami. Ludzie nie chcą naukowych, znaczy fakt faktem, że oczywiście nauka też swoje zrobiła, dlatego że naukę się prostytuuje, naukę się kupuje. Jest mnóstwo ośrodków badawczych na świecie, które się sprostytuowały dla pieniędzy, publikują bzdurne badania, w ogóle jakby z niczym jakby nie mające wspólnego z rzeczywistością. I na tym tracą również te ośrodki takie rzetelne. I teraz jakby wracając do tych wyników badań, ja zrobiłem wtedy rundkę, słuchaj, po telewizjach tak zwanych, wiesz, tych śniadaniowych, gdzie mnie proszono, żeby te badania skomentować. No to ja mówiłem to, co się dowiedziałem, to, czego się dowiedziałem, dzieliłem się swoją wiedzą i zgadnij, co później czytałem na swój temat, że jestem wariatem, że jestem świrem. Ludzie się nie koncentrowali na badaniach, tylko na tym, kto je przynosi, na posłańcu. Czyli masz syndrom posłańca złej wiadomości. Trzeba gościa zdeprecjonować. Zresztą ja zauważyłem też ciekawą, ciekawe zjawisko, słuchaj, że od tego dwa tysiące szesnastego roku, kiedy te wyniki już zaczęło być o nich głośno, jeszcze się nie, nie, nie stały publiczne, yy, zaczęła się nagonka na Gatesa, rozumiesz, na deprecjację.
I ja pierwsze to, o czym pomyślałem, jak powiedziałeś o tych badaniach, to pomyślałem sobie, powiedziałeś, że Gates, to ludzie już od razu wyrzucą te badania przez okno.
Za, ale to znaczy wtedy tak nie było. To się stało niedawno. Od niedawna, rozumiesz, zaczęto jemu gębę przyklejać. Największemu e, wolontariuszowi e, Człowiekowi, który pro bono najwięcej naprawdę finansuje projektów prospołecznych, dolepiono gębę. Próbuje się mu gębę dolepić, żeby go zdeprecjonować. I absolutnie jestem przekonany, że również spory udział w tym ma lobby alkoholowe, a właściwie terminem bardziej adekwatnym są kartele alkoholowe, ponieważ układy, jakie tam panują między tym, tym stykiem polityki a stykiem polityki a biznesu, to są układy kartelowe, to są kartele alkoholowe.
Ciekawe też było to badanie, o którym mówiłeś, że, się, że też długotrwające badanie ludzi, którzy przychodzili aplikować na pracę i proponowali im alkohol i bez alkoholu. Mógłbyś o nich opowiedzieć? To było też dla mnie zaskakujące.
A gdzie ty o tym usłyszałeś?
Słuchałem jakiegoś podcastu z tobą.
No, zaraz do tego wrócę, bo to cieszę się, że to przywołałeś, bo to w ogóle jest szok dla wielu moich biznesmenów, rozumiesz?
To jest bardzo ciekawe.
To jest w ogóle rzecz, która mi, mnie, ja, wiesz, ja to kiedyś, znaczy ja sam się zetknąłem, ja kiedyś byłem często w Trójce, byłem w takich nocnych audycjach już nie pracującej w Trójce Grażyny Dobroń. Grażynka prowadziła ze mną nocne rozmowy w niedzielę od dwunastej do drugiej w nocy, żeśmy tam siedzieli, słuchaj, i sobie rozmawiali, dzwonili ludzie, bardzo lubiłem tę formułę, bo ja lubię bardzo żywe radio, ja bardzo lubię kontakt z ludźmi. Mi to...
Trochę, trochę odwzorował to później kanał sportowy z tobą.
A no też to widziałeś. No to, to, to słuchaj, to jest też <laughs> temat oddzielny z tym kanałem sportowym, bo
Ale dobra, to wróćmy w takim razie do...
ale zagraj mi jeszcze o kanał sportowy, bo to, wiesz, ja dostałem w ogóle pracę od kanału sportowego, znaczy propozycję pracy, tylko że ja się nie zgodziłem. A dlaczego, to ci chętnie później wyjaśnię, jak nie zapomnimy tego wątku przywołać. Także nawigatorze, pamiętaj o tym. Ale bo ja muszę te badania jeszcze, wiesz, dwa słowa o nich. I to był, słuchaj, pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku, czwartego kwietnia tegoż samego roku natrafiłem na inne badania, które zostały opublikowane, zostały op- natrafiłem czwartego kwietnia na inne badania, które były owocem pracy dwóch bardzo prężnie działających ośrodków w Madrycie, w Heidelbergu i w Mannheim.
Weź, weź, weź do siebie po prostu. O, dokładnie. Mhm.
Badania, które też polecam wszystkim, którzy się po prostu interesują, dlaczego warto odstawić alkohol, warto się trzymać od niego z daleka i patrzeć z, naprawdę z niesmakiem na te ściany alkoholu od podłogi po sufit, które są na każdym kroku, w każdym sklepie i na stacjach o zgrozo benzynowych. Mianowicie to jest badanie, które mówi o tym, że jeżeli ktoś napije się alkoholu, i weźmy przykład kogoś, kto nie pije go dłuższy czas, no bo jak ktoś pije go częściej, no to też to może być spowodowane jakąś tam kumulacją tych negatywnych składników. Ale załóżmy któryś z nas, bo też mówiłeś, że nie pijesz alkoholu, załóżmy, że, no, że się napijemy dzisiaj, nie wiem, lampki wina. No to mm, otumanimy się, znieczulimy się, połaskoczemy neuroprzekaźniki w naszym mózgu, które zaowocują tym, że będziemy przez dwie godziny tacy troszeczkę rozluźnieni. Ja bym nawet użył słowa otępiali.
I koniec haju. <laughs> Koniec zabawy. Żeby dalej być na sztosie, być w sztosie, trzeba znowuż dopić.
Mhm.
Czyli alkohol tak naprawdę działa dwie, maksymalnie trzy godziny. W tym takim pierwszym, najbardziej sympatycznym momencie. Później już trzeba dolewać paliwa. To nie jest heroina, która działa osiem godzin po iniekcji. No więc tutaj jest tak, wychodzi taka prawość, że trzeba ciągle, rozumiesz, więcej, więcej. Już nie mówię o kokainie, gdzie trzeba, rozumiesz, co pół godziny tak naprawdę, rozumiesz, kolejną torbę wciągnąć. <laughs> To jest w ogóle anegdota, powiem ci coś a propos tej kokainy, ale nie będę już dygresji łapał, bo naprawdę byśmy, byśmy odpłynęli. Um, A propos dealerów, rozumiesz, którzy naprawdę nie oddalają się za daleko od klientów, którzy imprezują, dlatego że oni wiedzą, klienci jeszcze nie wiedzą, że będą dzwonić, a już dealer wie, że on będzie dzwonił i czeka, rozumiesz, parę ulic dalej. No.
Tak, dla mnie to też było, pamiętam, zaskakujące, jak się dowiedziałem, jak krótko działa kokaina, bo tak wszyscy mówią, że ta kokaina taka super, później się okazuje, że coś trzeba cały czas dorzucać, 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 dorzucać i jeszcze jest totalnie drogie.
No. No. Jedna z największych ściem współczesnego świata, tak na marginesie. A mówi to naprawdę stary narkoman, który przerzucił różne narkotyki w swoim życiu, więc naprawdę wiem, co mówię. Też kokainę próbowałem i pisałem bardzo rozczarowujące, bardzo rozczarowujące.
Ja też próbowałem, straszne badziewie. Re, jak, jak, jak Red Bull z mojego doświadczenia, takie
I, i, i wracamy do tych badań Mannheim, Mannheim, Heidelberg, Mannheim i Mannheim, Heidelberg i Madryt. I tam pada informacja, że po wypiciu tego alkoholu, słuchaj, dwie godziny pobudzenia, rozluźnienia, jak tam sobie kto woli, jak to tam percypuje ten, ten stan po tym, po tym etanolu. I załóżmy, że się więcej nie napijesz. Budzisz się następnego dnia rano, yy, nawet kaca nie masz. A to w ogóle luzik. Kupiłeś sobie alkomat, bo jesteś miłośnikiem <clears throat> alkoholu, więc teoretycznie oczywiście to, co sprawdzasz, czy możesz jechać. E, zero zero. O kurczę, zatrzymali mnie. Sprawdzają. Dmuchnę. zero zero. Czyli masz pełne przekonanie, że jesteś trzeźwy. Prawda? Twój alkomat policyjny stwierdził, że jesteś trzeźwy. Bzdura.
dwie godziny trzydzieści osiem minut. Siemanko, od teraz specjalnie dla Was będę nieprzygotowany nie dwa, a trzy razy w tygodniu. Nowe podcasty we wtorki, czwartki, niedzielę o dziewiętnastej. Pozdro.